Cześć wszystkim, Wojciech Nalepa z tej strony. Jadę dzisiaj z Kielc w teren do powiatu jędrzejowskiego, czyli w kierunku na Kraków, do miejscowości Deszno w gminie Nagłowice. Miejscowość Deszno znajduje się w takim fajnym trójkącie, pośrodku tego trójkąta, a wierzchołki tego trójkąta wyznaczają miasta Jędrzejów, miasto powiatowe, gmina Nagłowice oraz miasto i gmina Sędziszów. I miejscowość Deszno ma w zasadzie identyczne odległości do wszystkich tych trzech większych miasteczek. I tak do Nagłowic, czyli do gminy, ma około dziesięć kilometrów, dziesięć minut drogi autem. Do Sędziszowa ma około dziesięć kilometrów, czyli około piętnastu minut. Natomiast do miasta powiatowego, do Jędrzejowa, około czternastu kilometrów drogi i piętnastu minut jazdy samochodem. Do miasta wojewódzkiego, do Kielc, ma pięćdziesiąt trzy kilometry, około czterdziestu pięciu minut drogi. Do Krakowa siedemdziesiąt pięć kilometrów, około godziny dwadzieścia, a do Katowic sto kilometrów, godzinę czterdzieści pięć. Dlaczego mówię o Katowicach? Dlatego, że Ślązacy, czyli moi rodacy, bo ja też jestem Ślązakiem, w połowie, urodziłem się w Świętochłowicach, również kupują grunty w województwie świętokrzyskim, zwłaszcza w tej części bliższej dla aglomeracji śląskiej. Także ta działka jest również między innymi dla Was. Z Kielc około pięćdziesięciu paru kilometrów drogi, to jest czterdzieści pięć minut autem. W zasadzie chyba dziewięćdziesiąt procent trasy to trasa S siedem w relacji Kielce-Kraków. Jedziemy troszkę przez las. Generalnie okolica miejscowości Deszno to są pola uprawne i gospodarstwa rolne. Brynica Sucha. Jedziemy w kierunku zachodnim w tym momencie, w związku z czym patrzenie pod słońce, gdyż jest godzina siedemnasta, nie jest zbyt przyjemne. Jednocześnie żadna kamera nie chce dobrze widzieć pod słońce. A niestety dopiero o tej godzinie mogłem wyjechać, żeby nagrać ten materiał. Miejscowość Warzyn. Powoli wjeżdżamy do miejscowości Deszno. Widzę, że jest malowniczo położona w takiej delikatnej dolince, a dookoła są wszędzie pola uprawne, w zasadzie chyba samo zboże. Zjeżdżamy sobie w dół. W Desznie jest zabytkowy dwór. Informacje wyczytacie sobie na Wikipedii, w goglach. Trzeba wpisać Deszno dwór albo dwór w Desznie. Żeby do niego dojechać, tutaj należałoby skręcić w prawo i po prawej są dwa stawy, chyba dwa stawy w środku wsi, kompletnie zarośnięte. Można powiedzieć mienie niczyje, ale wiadomo, że nie ma nieruchomości bez właściciela, po prostu nie ma gospodarza. I tu skręcamy w lewo. Jest przystanek autobusowy. Najprawdopodobniej dojeżdżają tutaj busy. Normalna jędrzejowska wieś. Domy po lewej, po prawej. Babcie z wnuczkami. Kombajn zbożowy, dlatego że mamy do czynienia z okresem żniw. Tu skręcamy w lewo i za drogą w prawo. Tutaj też jest przystanek autobusowy.
Jesteśmy. Ja sobie pozwolę zaparkować o tutaj. Znajdujemy się mniej więcej w środku miejscowości Deszno, w związku z czym będą nam towarzyszyć różne odgłosy, jak to na wsi. Działka ma szerokość około pięćdziesięciu jeden metrów od lewej do prawej granicy. Wjazd jest delikatnie pod górkę. Miejscowy rolnik korzysta z tej działki na razie jako przejazd do swojego pola. Działka objęta jest miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego. Ma długość około stu metrów i pierwsza połowa działki od asfaltu w głąb do około pięćdziesięciu metrów mniej więcej przeznaczona jest pod zabudowę zagrodową, zabudowę jednorodzinną mieszkaniową oraz usługi nieuciążliwe. Natomiast druga połowa przeznaczona jest pod uprawy polowe, czyli zwykłe tereny rolnicze. Natomiast ponieważ ta działka jest od dawna nieużytkowana rolniczo, to pozwoliła sobie wpuścić naturę i mamy tutaj piękne, stare, wielkie, między innymi akacje. Cała część zachodnia to są akacje. Także mamy bardzo fajną działkę, która ma długość w głąb około stu metrów i w pierwszej połowie jest budowlana, w drugiej rolna. Działka kończy się przed tym budynkiem, który widzicie po środku ekranu, mniej więcej tu, gdzie te drzewa. Ok? Tutaj widok na trawę, bardzo fajne miejsce na dom. Od frontu również mamy zadrzewienie akacjowe oraz osiki, a tutaj w tej części działki mamy głównie akacje. Zobaczcie. W środku naprawdę te drzewa niektóre są potężne. Wystarczy uporządkować teren, postawić dom, ogrodzić z dwóch stron, od frontu i od tyłu i w zasadzie piękna, olbrzymia działka, około półhektarowa, szerokości pięćdziesiąt metrów z okładem, do dyspozycji jest. O zachodzie słońca widok z południowej części działki w kierunku pól, o taki nałany pięknych zbóż. Jeżeli jesteś zainteresowany, przyjedź, obejrz działkę, wejdź, pochódź po niej, a potem zadzwoń do mnie i złóż propozycję. Cześć!